Czas na brzuchy. Dziś będziemy miały dwa ćwiczenia na brzuch, czyli głównie na tą partię mięśniową. Oba ćwiczenia myślę, że są Ci świetnie znane, ponieważ wielokrotnie pojawiały się na moich treningach. Zaczniemy od siadu na macie. Ja na początek zademonstruję Ci to bokiem. Masz proste plecy, wyciągnij ręce do boku. Ugięte nogi, stopy złączone, unieś w górę. Stopy są sklejone razem. W tej pozycji przez moment będziemy zatrzymane. Później dodamy przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Uwaga, zaczynamy. Ręce bok, proste plecy. Unieś nogi w górę i trzymamy. 8, wydech, 7, 6, wydech, 5, 4, z uśmiechem, 3, to dla Twojego brzucha idealne ćwiczenie. 1 i kolana. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zatrzymaj. 8, 7, proste plecy. 6, 5, trzymaj jeszcze chwilę. 4, nie poddawaj się. 3, wiem, że dasz radę. 2, 1, kolana. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i opuść. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Wykonaj to ćwiczenie jeszcze dwukrotnie.